O pieniądzach unijnych słyszał każdy. Spróbujmy się dowiedzieć, skąd one się właściwie biorą.
Skąd się biorą? Z pieniędzy, które wszyscy wpłacają, ale my wpłacamy znacznie mniej niż dostajemy. Także Niemcy, Francja, Anglia mogą narzekać i muszą gdzieś tam cierpieć na tym, że teraz wpłacają dużo, dostają mało, ale mamy tylko powody do radości. Więc jak ktoś narzeka, to niech przestanie.
Nie mam pojęcia. Chyba wszyscy członkowie jakieś wpłacają. Członkowie Unii. Tak myślę.
Od podatników.
Polska wpłaca co miesiąc 200 milionów do Unii, a z tego Polacy otrzymują 1/4. I to jest właśnie do Unii. Do Unia to jest zbrodnicza organizacja, taka sama jak Polska Solidarność.
No z wpływów wszystkich członków unijnych.
No między innymi z naszych podatków.
No tych wszystkich państw, które należą do Unii Europejskiej.
Pieniądze unijne skąd się biorą? <laughs> Z budżetu krajów unijnych.
Nie wiem dobrze, na czym polega sam mechanizm. Wiem, że państwa europejskie co roku dokładają, prawda, do budżetu określoną sumę pieniędzy. Te pieniądze są później jakoś gospodarowane, ale na czym to dokładnie polega, to niestety nie interesuję się tym po prostu.
Skąd się biorą? No po prostu ze składek, głównie, które płacą państwa. No z jakichś innych jeszcze, nie wiem dokładnie, ale wiem, że ze składek na pewno.
No z budżetu Unii.
To trzeba pierw wpłacić, żeby coś dostać.
No, każdy się składa, każde państwo.
Skąd się biorą? No poniekąd z drukarni, ale kto pociąga za sznurki, to też dokładnie nie wiem.
Unijne ze składek innych państw bogatszych.
No z naszych składek, tak? Wszystkich, którzy członkowie Unii co roku wpłacają, tak? Pieniądze.
Z funduszy unijnych.
Z budżetu Unii Europejskiej.
Pieniądze unijne? Ja ich nie widziałem, szczerze powiedziawszy, także nie mogę powiedzieć, skąd się biorą.
Z różnych źródeł, ciężko jest mi powiedzieć dokładnie z jakich.
Skąd? Z naszych podatków między innymi.
Od nas. Między innymi. Ode mnie, od ciebie i od pana kamerzysty też.